Wielu z Was pyta się mnie, od czego zacząć zakup nieruchomości w Hiszpanii. A więc najważniejszą rzeczą, jaką musimy zrobić, jest to wyrobienie naszego numeru N I E. Jest to Número de Identificación de Extranjero. Jest to numer podobny do naszego PESEL-u, który jest niezbędny do różnych działań na terenie Hiszpanii, takich jak zakup nieruchomości, założenie konta bankowego czy podjęcie pracy tutaj na terenie Hiszpanii. Mam nadzieję, że rozwiązałam Wasze wątpliwości, a jeżeli szukacie nieruchomości w Hiszpanii, zapraszam na moją stronę internetową lub do kontaktu. Znajdziesz u mnie nieruchomości od kilkudziesięciu tysięcy euro do kilkunastu nawet milionów. Cały proces zajmuję się od A do Z, tak żebyś nie musiał się martwić zupełnie o nic. Jeżeli potrzebujesz hipoteki, również pomogę i w tym. Zapraszam do kontaktu. Nie zapomnij zaobserwować ten kanał.
Po więcej i hasta la vista en España.